Siema, siema. Tutaj planuję założyć alternator. Ale że fabrycznie była tu prądnica, to oczywiście nic nie pasuje. I no tutaj wiadomo, już było przerobione pod alternator. Tam ojciec przerobił kiedyś. Ale trochę trzeba teraz rozwiercić, bo było mocowanie na ósemki, teraz jest na dziesiątki. Więc rozwiercę sobie otwory, przymierzę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, traktor chodzi. Alternator podłączony. Byśmy mogli go tutaj sprawdzić. Tylko nie wiem, czy uda się. O, czternaście dwa. Teraz jo. Teraz tak, teraz mi się podoba. Tu się nie dostaniemy raczej. O, czternaście dwadzieścia. Ładuję. osiemset obrotów. Dobra, gasimy, bo tu zadymienie. Dobra, maszyna zgaszona. Alternator działa. Przemek, dziękuję jeszcze raz za szybką realizację zamówienia. Jak widziałeś, wszystko tutaj działa elegancko. Tego kabelka, co tam był, nie dokładałem, bo przecież ja tutaj mam instalację całą ok. Więc jaki by był sens puszczać tamten kabel? No chyba żaden. Także teraz już będzie ładnie ładować nam. Będzie no jeszcze te węże tutaj, ale to już jak powjeżdżamy sobie na warsztat z powrotem, to węże wtedy powymieniam jeszcze. Dobra, uciekam, bo tu się nakopciło.
I słabo widać. Jutro działamy tutaj z lakierą. No i mamy tutaj blachy pozawieszane. Tutaj jeszcze zaraz zawiśnie ta część i skrzynka, tylko jeszcze ją troszeczkę przeczyszczę. Przygotuję. Tutaj gdzieniegdzie jeszcze trochę stuknąć młotkiem. Będziemy to zaraz malować podkładem. Tą skrzynkę też tutaj bliżej. To też musimy tu przemalować, żebyśmy to mogli tu sobie zamontować. Jak będzie pomalowane, to przed już przed malowaniem na kolor będzie to tutaj pomontowane. Oraz powiercone otwory pod te napisy. Tutaj pod y, no te metalowe, co mamy. Także szykuję farbę za chwilę. Tu jeszcze troszkę przygotuję, co trzeba. Biorę farbę i będziemy malować. Widzimy się później. Dobra, już po akcji. Malowanie zapodkładowane. Tyle co mieliśmy farby, tyle zapodkładowane. Tu od środka wiadomo, tam tej farby jest tej oryginalnej, więc nie trzeba by było. Z wierzchu zapodkładowane, żeby to lepiej złapało ładnie.
Kiedyś targały czerwone gitary.
Całą teraz przetrzemy przed malowaniem
Mówił o piciu
ściereczką,
Jak to możliwe w tym pięknym
ze zmywaczem,
Gdzie jest komisja etyki słowa?
żeby łapio, ten kolor lepiej złapał.
Gdzie się podziała kultura i sztuka?
I będzie elegancko. Przyjdzie kolorek, będzie ładnie. Mam nadzieję, że starczy, ale dwa litry wyjdzie. Tutaj litr mieliśmy tego podkładu. I to tak na styku. A pod spodem nie jest. Tam troszkę tylko. Gdzie niegdzie. A tak to nie jest pomalowane tutaj wszędzie podkładem. Także kolorem jak wszystko będzie, no to powinny te dwa litry nam styknąć.
Najpierw wszystko z zewnątrz, później pod spodem będziemy jechać kolorem. Ale tu najpierw sobie przygotuję. Teraz powiercę sobie otwory, te blachy powkręcam, przetnę maskę tak jak ma być.
Chuja nie grają i nie śpiewają. One się
Tam zamówię nowe uszczeleczki też.
doją budżety gminy i miasta.
No, tu, a tutaj teraz to nie widać, że jest prosto, bo nie jest zamknięta.
Gwiazda! Ziemia!
Ten zestaw uszczelek na całą maskę tutaj zamówię.
Kastracja! Gdzieś szalupa, bo scena już to nie!
Nie będzie uszczelek pomalowanych, będą ładnie sobie czarne.
Wehikuł czasu to były kiedyś grały czerwone gitary.
Przyciszymy trochę witka. No i co? Tyle. Będę działał dalej. To na pewno się włączę. Kolorem, tak jak mówiłem. Czy nie mówiłem? Nie wiem już. Może mówiłem, że w poniedziałek, ale raczej w poniedziałek nie, ponieważ tam w nocy będzie jakiś duży przymrozek z poniedziałku na wtorek, z wtorku na środę, czy tam z niedzieli na poniedziałek i z poniedziałku na wtorek chyba. Także zostawimy sobie to do czwartku, może piątku, ewentualnie do przyszłej soboty. Wtedy będzie tam mniej mrozu, nawet na plusie w dzień. To wtedy dopiero nałożymy kolor. Bo teraz to nie chciałbym, żeby ten kolor mi się tutaj zważył. Coś się mu stanęło. Puszkę siwego jeszcze muszę zamyć, bo tutaj o, poprzeczki. Dwie tutaj w środku muszą być na siwo. Tamte uchwyty, które przykręca się do błotnika. O, te właśnie <clears throat> też muszą być na siwo. I tyle. Już to kolorem pomalujemy, to wiadomo, wyschnie i zmontujemy na traktorze. Nawet wjadę sobie tutaj. Odpalimy go i przejedziemy z powrotem tutaj. Odłożymy sobie blachy na bok. Wjedziemy do garażu i będziemy montować blachy na nim. Zmontować to wszystko, co tutaj jest. Podepniemy tura i bierzemy się za kabinę.
O, jeszcze te błotniki trzeba przynieść, one też żółte muszą być. Zaraz muszę je tam zabrać, bo zapomnę. Także nie będę tu dłużej przedłużał, bo nie ma o czym. Dzisiaj wielce nie będę tam działał. A jak będę działał, to będzie w kolejnym odcinku. Iwan sobie tutaj ładnie zimuje, jak widzicie. Perkoza teraz ładnie zaczyna wyglądać. Tak jak powinien. Nareszcie. Dobra, kończymy. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, cześć.